Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Tym razem w miejscowości Bielsko Biała. Za nami budynek, w którym dokonaliśmy instalacji trzech klimatyzatorów firmy Hitachi. Po lewej jest jednostka cztery przecinek dwa kilowata. Na górze mamy zainstalowane dwie jednostki dwa i pół kilowata. W przypadku jednostek górnych mieliśmy dość utrudniony montaż, ponieważ klient zdecydował, że jednostki wewnętrzne mają wisieć całkowicie na innej ścianie niżeli ta, na której są zainstalowane jednostki zewnętrzne. Dlatego musieliśmy puścić całą linię freonową górą poprzez strych, dokonać pionowych odwiertów w ścianach działowych i zainstalować jednostki wewnętrzne. Oczywiście pojawił się też problem z odprowadzeniem skroplin, w związku z tym zainstalowaliśmy dodatkowo pompki skroplin dla każdej z jednostek oddzielnie. Skropliny zostały odprowadzone do kanalizacji i cały układ świetnie, idealnie się sprawdza. Co chodzi o jednostkę na dole po lewej stronie, mamy tradycyjny układ odprowadzenia skroplin na zewnątrz. Jednostka jest dużą jednostką, ponieważ inwestor wyszedł z założenia, że będzie dogrzewał tymi jednostkami w zimę swój dom, z uwagi na to, że mają dobre parametry S E R i S C O P. Dlatego też jednostki zostały w pewien sposób, delikatnie mówiąc, przewymiarowane. Na dzień dzisiejszy instalacja została uruchomiona, sprawdzona, klient jest zadowolony. Tymczasem pozdrawiam z Bielska Białej, dziękuję i zapraszam do subskrybowania naszego kanału i korzystania z naszych usług.